Witam Cię już w ostatnim odcinku, szóstym podcastu Powrót Pamięci. Dzisiaj opowiem Wam o inicjacji kapłanek Egiptu, droga do prawdziwej kobiety i kobiecości. Kobiety Były kobiety, które znały tajemnice cykli. Były kobiety, które rozmawiały z gwiazdami i ziemią jednocześnie. Kapłanki, córki Izydy, Neit, Hator. Inicjowanie w świątyniach Egiptu nie po to, by służyć komukolwiek, ale by pamiętać siebie. W tym odcinku zabiorę Cię do tamtych świętych komnat, do wód Nilu, do ogrodów pełnych jaśminu i kadzideł, gdzie kobiecość nie była słabością, gdzie kobiecość była mocą, świętością, bramą do wymiarów. Dziś porozmawiamy o inicjacjach kapłanek Egiptu i o drodze do prawdziwej kobiety, która przebudza się również w Tobie. Kim były kapłanki Egiptu? Kapłanki nie były służkami bogów, były strażniczkami prawdy. W starożytnym Egipcie to kobiety często nosiły klucz do energii życia, do mocy narodzin, śmierci i transformacji. Niektóre służyły w świątyniach Hator, pracowały z dźwiękiem, z muzyką, z przyjemnością i ekstazą jako ścieżką do boskości. Inne należały do świątyń Izydy, uzdrowicielki, alchemiczki, opiekunki portali dusz. Jeszcze inne przechodziły przez milczące rytuały w świątyniach Neit, inicjowanie w tajemnice światła i cienia, niosąc wiedzę o śmierci i odrodzeniu. Każda kapłanka przechodziła proces inicjacji, który był symboliczną i realną śmiercią tego, co fałszywe, po to, by mogła narodzić się jako prawdziwa kobieta. Kobieta, która zna swoją wartość, kobieta, która zna swoje ciało, kobieta, która nie boi się ciemności, bo zna światło, które ma w sobie. Etapy inicjacji: śmierć, cisza, światło. Inicjacja była podróżą, nie odbywała się jednego dnia, rozciągała się w czasie, czasem przez tygodnie, miesiące, a czasem przez kilka żyć. Etap pierwszy. Cień. Konfrontacja z tym, co nieprawdziwe. Kapłanka patrzyła w swoje odbicie bez masek, bez historii. Spotykała lęk, zazdrość, wstyd, kontrolę. I uczyła się nie walczyć z tym, ale zobaczyć to jako część drogi. Etap drugi. Cisza. Wejście w święte milczenie. Przebywała w komnatach bez światła, uczyła się słuchać nie uszami, ale sercem. Przypominała sobie, że odpowiedzi są w niej. Etap trzeci. Światło, aktywacja pamięci. Poprzez dźwięk, poprzez taniec, poprzez wodę otrzymywała dostęp do kodów kobiecości. Czuła, jak jej ciało staje się świątynią, jak każde jej słowo, każdy ruch, każda emocja ma moc tworzenia rzeczywistości. To był moment, gdy stawała się żywą boginią, nie jako idea, ale jako ciało, które niesie światło.
Kapłanka w tobie, kobiecość jako święta moc. Każda z nas ma w sobie kapłankę. Może zapomniałaś, może ktoś powiedział ci, że kobiecość to słabość, chaos, zbyt dużo, ale prawda jest taka, że twoja kobiecość to żywa moc tworzenia. Kiedy pozwalasz sobie czuć, uzdrawiasz. Kiedy pozwalasz sobie przyjmować, aktywujesz obfitość. Kiedy pozwalasz sobie być, stajesz się obecnością, która transformuje w świat. Bycie kobietą nie polega na byciu idealną, polega na byciu sobą, prawdziwą, dziką, mądrą, czującą, zmienną i świętą. To właśnie jest droga kapłanki, droga do domu, droga do siebie. Współczesna inicjacja. Jak zacząć? Nie potrzebujesz świątyni z kamienia. Twoje ciało jest świątynią. Twoje łzy są wodą Nilu. Twoje serce jest ołtarzem. Chcesz przejść swoją inicjację? Zacznij od codziennych rytuałów. Stwórz przestrzeń tylko dla siebie. Zapal świecę, usiądź, usiądź w ciszy. Pytaj siebie, co we mnie chce zostać uzdrowione, co mogę dziś przyjąć z miłością. Ruch, taniec, dźwięk. Twoje ciało pamięta święte rytuały. Pozwól mu się prowadzić. I najważniejsze, nie jesteś sama. Kapłanki Egiptu, twoje duchowe siostry, one są tu. Wołają cię, bo nadszedł czas, by kobiecość znów stała się święta. Nadszedł czas, byś wróciła do siebie. Dziękuję Ci, że przeszłaś dziś ten kawałek ścieżki razem ze mną. Jeśli czujesz, że kapłanka w Tobie się budzi, pielęgnuj ją. Zaufaj sobie, zaufaj swojemu ciału. Jesteś świątynią. A teraz zamknij oczy, połóż dłoń na sercu i powiedz do siebie. Wracam do siebie, wracam do swojej mocy, jestem kobietą. I to wystarczy.